Kaspar Hauser, książę w okrutny sposób pozbawiony władzy, doskonały oszust czy ofiara wielkiej salonowej polityki? Skąd się wziął i co dziś wiemy o sierocie Europy? To wszystko w dzisiejszym odcinku. Norymberga. Ciepła noc ostatnich dni maja 1828 roku. Wszyscy mieszkańcy ubrani byli odświętnie i elegancko, bowiem przygotowywano się do obchodów tzw. Zielonych Świątków. Jednakże do tego sielskiego obrazka nie pasowała jedna osoba. Na ulicy błąka się nikomu nieznany kilkunastoletni chłopiec. Ma na sobie brudne ubranie i chłopski kapelusz. Jest wyraźnie zdezorientowany. Wygląda na zagubionego, a jego zachowanie nie wydaje się normalne. Cicho pojękuje, idąc wciąż potyka się jak małe dziecko, które dopiero uczy się chodzić. Większość uznaje go po prostu za włóczęgę, być może pijanego. Chłopcem zainteresował się dopiero Georg Weigner, czyli miejscowy szewc. Ten podchodzi do chłopca i próbuje dowiedzieć się, skąd jest, jak się nazywa i co tutaj robi. Jednak chłopiec nie potrafi normalnie mówić, wydaje jedynie niezrozumiałe dźwięki, zachowuje się nienaturalnie i po prostu dziko. Po chwili jednak wystraszony chłopiec podaje szewcowi kopertę, która zaadresowana jest do kapitana Wasinga z 4. Szwadronu 6. Regimentu Kawalerii. Szewc postanawia więc zabrać chłopca do domu kapitana, jednak nie zastaje go na miejscu. Służba podaje chłopcu jedzenie, ten próbuje różnych rzeczy, jednak każdą z nich po kilku kęsach wypluwa. Odmawia mięsa, warzyw, serów czy owoców. W pewnym momencie na stole postawiono wodę i żytni chleb, na których widok chłopiec rzuca się i objada, jakby nie jadł od kilku dni. Na każde pytanie, skąd pochodzi i jak się nazywa, reaguje jedynie płaczem i odpowiada, że nie wie. Jego wygląd świadczy, że ma kilkanaście lat, jednak zachowanie jest na poziomie małego dziecka. Kaspar miał nie znać przedmiotów codziennego użytku, na przykład szukając człowieka po drugiej stronie lustra, jak również ognia, który bardzo zaciekawił go w palenisku kominka. Po dłuższym czasie zgromadzeni wokół niego zrozumieli jedno wypowiadane przez niego zdanie. Chcę być jeźdźcem takim jak mój ojciec oraz powtarzane wciąż koń, koń, koń. Kiedy kapitan wraca do domu, otrzymuje od służby list oraz informację o niezwykłym chłopcu. Treść listu brzmiała:
Chłopiec ten został mi przekazany 7 października 1812 roku, a ja sam, będąc biednym robotnikiem, posiadam 10 dzieci i nie mogę go już dalej wychowywać. Jego matka podrzuciła mi go do wychowania. Nikomu nie powiedziałem, że chłopiec ten został mi przekazany. Chłopaka wychowałem po chrześcijańsku i nauczyłem pisać. Z domu go nie wypuszczałem, tak więc drogi do domu nie znajdzie, gdzie przebywał, bo i specjalnie nocą go prowadziłem do miasta. Szlachetny kapitanie, nie powinien go pan pytaniami dręczyć, kim jestem, jak się nazywam, ani gdzie mieszkam. A sam tego nie podam, bojąc się, że mógłbym zostać ukarany. On nie ma przy sobie złamanego centa, ponieważ ja sam nic nie mam. Więc jeżeli nie możecie go zatrzymać, będziecie go musieli zarżnąć albo powiesić w kominie.
Co ciekawe, w tej samej kopercie wraz z listem znajdowała się druga kartka i według autora listu miała to być wiadomość od matki chłopca, którą sama zostawiła, kiedy ten był jeszcze niemowlęciem.
To dziecię jest już ochrzczone. Jego imię to Kaspar, a nazwisko nadaj mu sam, jakie chcesz. Urodził się 30 kwietnia 1812 roku. Jego ojciec był żołnierzem. Ja jestem biedną chłopką i nie jestem w stanie go wychować.
Czyli co? Na razie nic spektakularnego, prawda? Ot, zwykła historia, która w XIX wieku nikogo by nie zdziwiła. No to poczekajcie. A jak już czekacie, no to oczywiście zostawcie suba i komentarze i lajki, bo to naprawdę bardzo, bardzo nam pomaga w rozwoju całego kanału. A teraz wracamy do Norymbergi. Kapitan oddaje chłopca na posterunek policji. Ci po raz kolejny zaczynają przepytywać chłopca. Ten jednak wciąż na wszystko reaguje płaczem, odpowiada nie wiem i wciąż powtarza koń, koń, koń. Wtedy jeden z policjantów wpada na pomysł i podsuwa chłopcu kartkę, a ten natychmiast zapisuje Kaspar Hauser. Uznano więc, że tak właśnie się nazywa. Do chłopaka wezwano lekarza, a ten stwierdził, że Kaspar jest zdrowy, a dziwnym jest jedynie jego niezwykle biała skóra, tak jakby przez długi czas nie była wystawiona na słońce. Ponadto chłopiec miał lekkie zwyrodnienia stawów kolanowych i osłabione mięśnie. Stopy chłopca były w nienagannym stanie prócz świeżych bąbli i otarć od przebytej długiej wędrówki. Ale co ciekawe, na ciele chłopca lekarz znalazł coś dziwnego. Na ramieniu znajdował się ślad po szczepieniu na ospę. To, co dziś nie dziwi, wówczas niezwykle zastanowiło lekarza. Szczepienie na ospę było wówczas czymś nowym, a tym samym wiązało się z tym, że stać było na to jedynie najbardziej zamożnych ludzi.
Jednak zdziwienie policjantów wywołał jeszcze jeden fakt, a mianowicie ubiór chłopca. Na głowie miał chłopski kapelusz, jednak od środka został on obszyty drogim, delikatnym materiałem. Jego kurtka była tak naprawdę drogim frakiem, którego poły zostały obcięte i obszyte tak, by pasować do wzrostu chłopca. Buty, choć zniszczone, podbite i obszyte bardzo porządnie. Policjanci postanowili więc przyjrzeć się jedynie poszlace, jaką mieli, a więc obu listom, jakie Kaspar miał przy sobie. Listy miały być pisane w odstępie 16 lat, a więc po urodzeniu dziecka oraz w momencie, kiedy zostawiono go samego w mieście. Po analizie przez specjalistów okazało się, że zarówno jeden, jak i drugi zostały napisane przez tą samą osobę. Co więcej, bogaty język, sposób ich pisania, szyk zdań wskazywał, że musiała to pisać osoba doskonale albo bardzo dobrze wykształcona, a więc w tamtych realiach na pewno nikt z warstwy chłopskiej. Kaspara zamknięto w miejskim więzieniu. Szybko stał się on jednak lokalną atrakcją, a ludzie odwiedzali go, przynosząc mu różnego rodzaju zabawki. Ten często siedział oparty o ścianę z wyciągniętymi przed siebie nogami, co wydawało się, że sprawia mu olbrzymią ulgę i przyjemność. Wieść o niezwykłym chłopcu padła na bardzo podatny grunt. Ówczesne elity coraz chętniej lubowały się w mrocznych i tajemniczych opowieściach. Nikogo już przesadnie nie zaskakiwały skandale na dworach. Teraz szukano czegoś bardziej tajemniczego. Seks i pijaństwo już nikogo nie ruszały. Co ciekawe, słuchając ludzi, zaczął bardzo szybko się uczyć, by po pewnym czasie móc opowiedzieć swoją historię samodzielnie. Od zawsze miał być zamknięty w małym pokoju bez okien, być może w piwnicy. Pomieszczenie było tak niskie, że mógł jedynie leżeć bądź siedzieć. Spał na słomie i raz dziennie otrzymywał chleb i wodę. Nigdy nie widział twarzy swojego strażnika, bowiem kiedy otrzymywał jedzenie, ten miał na głowie założony czarny worek. Co jakiś czas podawana woda była gorzka. Wtedy miał usypiać, a kiedy się budził, miał zmienione ubranie, obcięte paznokcie i włosy. Jego jedyną zabawką był mały drewniany koń. Kiedy raz zachowywał się głośno, natychmiast przybiegł strażnik i szybko uderzył go kijem, po czym miała zostać blizna na jego ciele. Krótko przed uwolnieniem strażnik zaczął uczyć go czytać i pisać oraz mówić zdanie: „Chcę być kawalerzystą jak mój ojciec”. Pewnej nocy strażnik założył mu ubranie i przyprowadził do miasta.
Sława Hausera rozsiała się po całym kraju, a potem innych państwach. Elity nazwały chłopca sierotą Europy. W pewnym momencie pikanterii całej historii dał fakt podniesienia przez kogoś teorii, że Kaspar jest niezwykle podobny do wielkiego księcia Badenii, państwa w południowo-zachodnich Niemczech. Dlaczego to ważne? Ponieważ prócz podobieństwa wysnuto tezę, że Kaspar może być cudownie ocalonym dzieckiem. Syn księcia zmarł bowiem 3 tygodnie po urodzeniu. Istniała teoria, że tak naprawdę dzieci zostały zamienione, a więc prawdziwy następca został porwany, a do łóżeczka włożono martwe dziecko. Brak dziedzica pozwalał bowiem na objęcie władzy przez osoby dotychczas niebrane pod uwagę. Co więcej, data urodzenia Hausera zgadzała się z momentem śmierci dziecka. Ta teoria zyskała ogromną popularność głównie z tego powodu, że morderstwa i spiski w celu utrzymania bądź zdobycia władzy, nawet wśród rodzin, absolutnie nikogo nie dziwiły. Kaspar miał opowiadać o swoich snach na temat zamków, kiedy się budził, szybko je rysował. Jednak nie zdołano dopasować jego rysunków do żadnego ze znanych dworów. Był niezwykle inteligentny i szybko się uczył. Z czasem jednak zainteresowanie Hauserem zaczęło spadać. Sam Kaspar zaczął kłamać w swoich opowieściach, co przekonywało coraz więcej osób, że może być jedynie oszustem. 17 października 1828 roku został napadnięty na ulicy i trafiony siekierą w głowę. Na szczęście cios nie był do końca trafiony i chłopak przeżył. Co więcej, Hauser powiedział, że był to jego opiekun z dzieciństwa. Nie widział jego twarzy, jednak rozpoznał go po głosie, kiedy ten powiedział do niego, że musi umrzeć, zanim opuści Norymbergę. Jest 14 grudnia 1833 roku, kiedy Hauser udaje się do miejskich ogrodów, by tam spotkać się z uroczą dziewczyną. Jednak to nie było prawdą, a jedynie wersja, jaką przedstawił swoim opiekunom. Tak naprawdę otrzymał informację, że ktoś chce się z nim spotkać i wyjawić mu tajemnicę o jego matce. Spotkanie nie kończy się dla Hausera najlepiej. Zostaje dźgnięty nożem w klatkę piersiową. Udaje mu się jednak wrócić do domu, osłabiony z powodu wykrwawienia, zdążył jedynie powiedzieć:
Człowiek, który mnie zaatakował, miał torbę na listy. Idźcie tam szybko.
Na miejscu policjanci znajdują czarną portmonetkę, a w środku list napisany odbiciem lustrzanym.
Hauser będzie w stanie powiedzieć wam, jak wyglądam, skąd pochodzę i kim jestem. Aby zaoszczędzić mu tego, sam to wyjawię. Jestem przy granicy z Bawarią. Nazywam się M.L.O.
Jednakże to nie pozwoliło na ustalenie napastnika. Ponadto policjanci stwierdzili, że wersja Hausera jest mocno podejrzana. List bowiem był złożony w trójkąt dokładnie tak, jak składał je zawsze sam Hauser. Powtórę, w treści listu pojawiły się błędy gramatyczne i stylistyczne charakterystyczne dla tych, które robił sam Kaspar. Co najbardziej dziwne, na śniegu, tam gdzie miano zaatakować Hausera, znajdowały się ślady butów, ale tylko jednej osoby. I był nim Kaspar. Nie było też żadnych świadków tego zdarzenia. Wniosek był prosty. Uznano, że całe zdarzenie zostało sfingowane przez samą ofiarę, tym bardziej, że jego rany nie były ciężkie i nie zagrażały jego życiu. Po 3 dniach od tych wydarzeń Hauser niespodziewanie umiera. 17 grudnia w wieku zaledwie 21 lat. Kaspar Hauser zostaje pochowany, a w jego pogrzebie bierze udział ogromna ilość ludzi. Na nagrobku, który istnieje do dziś, wyryto inskrypcję. Tu spoczywa Kaspar Hauser, zagadka swoich czasów. Narodził się w nieznanych okolicznościach. Jego śmierć owiana jest tajemnicą. W 1996 roku na zlecenie niemieckiego czasopisma Der Spiegel dokonano badań, by ostatecznie potwierdzić bądź zaprzeczyć teorii o rodzinnych koneksjach pomiędzy Hauserem a rodziną książęcą. Jego zakrwawione ubrania były przechowywane w policyjnych archiwach jako dowód w sprawie. Z nich też pobrano próbki do analizy. Badania całkowicie zaprzeczyły jakiemukolwiek pokrewieństwu Hausera z dynastią księcia Badenii. No to co, wyjaśnione? No pewnie, że nie, ponieważ cała gama naukowców zakwestionowała te wyniki badań, bowiem były przeprowadzone na podstawie jednego, tylko jedynego źródła materiału genetycznego. Co więcej, uznano również, że ubrania te wcale nie należały do Hausera. Czy to teoria spiskowa? Raczej nie, ponieważ w 2002 roku ponownie dokonano badań kodu DNA.
Tym razem pobierając materiał do badań z kilku zachowanych przedmiotów, w tym kosmyka włosów zachowanego u jednego z opiekunów Hausera. I tu ciekawostka, ponieważ badania DNA wykazały, że kot jest zgodny w 95% z potomkinią księżnej Stefanii. Tym samym, choć nie potwierdzone w 100%, to pokrewieństwo Hausera z rodem księcia Badenii jest wysoce prawdopodobne. Czy Hauser był oszustem, skrzywdzonym dzieckiem, czy padł po prostu ofiarą dworskich intryg? Tego w 100% na pewno się już nigdy nie dowiemy, ale może to dobrze. Może pewne tajemnice powinny pozostać nierozwiązane, by dalej intrygować kolejne pokolenia. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej historii. Może wiecie coś więcej. Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu, jak podobała wam się ta historia i czy chcecie podobne. Do zobaczenia. Kochani, przekroczyliśmy próg 5000 subskrybentów i jestem wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Chylę czoła.
Chyba nie tak nisko, bo cię nie widać.
Tak schylę czoła. A już zupełnie na poważnie. Jeżeli jesteście ciekawi, co niemieccy agenci robili na terenie USA i jak tam pili ruch. Albo robili wszystkie inne rzeczy, tylko nie to, co mieli do zrobienia po 3-tygodniowym szkoleniu, także fachowcy. Zobaczcie tych omnibusów tutaj. Do zobaczenia.